Kryzys będzie, drogo wszędzie.
Me, tak już było.
I tak będzie.
Me!
Czy nie mogło być inaczej?
Znowu ludzi zwolnią z pracy.
Jak to tak? Bez dania racji?
W imię świętej demokracji.
Już nic nie rozumiem. W piekle jest ciasnota. No, kto temu jest winien? <laughs> Kto?
Lekarze robota!
O tak.
Nie chcą leczyć ludzi, tylko ciągle narzekają.
Ten świat jest okropny. Oni źle się mają.
Choć chałupy piękne mają, wciąż i wciąż podwyżek żądają.
O, przepraszam bardzo, to wina funduszy. Jak już tam się uprą, nikt grosza nie ruszy. Za co mamy chorych wyleczyć w szpitalu, kiedy w kasie pusto, kiedy brakie szmalu?
I tak, mój kochany, ty leczysz na niby.
Za pieniądze.
Zamiast w Polsce siedzieć, zwiedza Karaiby.
A w kraju bidota w kolejkach niech stoi. A co?
Tylko mojej kosy każdy z was się boi. Czy to biedny będzie, czy może bogaty, przyjdę i zabiorę z jego własnej chaty. Czy to Polska będzie, czy drogie Bermudy, zapłacę każdemu za doczesne trudy.
W Ministerstwie Zdrowia przepychanki trwają. Lekarze pacjentów swoich olewają. Żyjemy w czasach, gdy teraz dla doktora ważne jest nie życie, ważna jest kasiora, bo w całym kraju za mało dają, nie dogadają się z tym sporem. A jeśliś bogaty, nie masz się czego bać. Pieniądze nie trzeba, żeby móc chorować. Gdy zaś pieniędzy brak, może być z tobą źle. Przy pierwszej wizycie usłyszysz słowa te: Pan przyjdzie w maju, inni czekają, się uganiają za doktorem. Me!
Toć mówię, niech przyjdzie w maju
Co dają?
do zakładu pogrzebowego. <laughs>
A gdzież to nasze bociany się podziały?
Aj waj, ty nic nie wiesz? Z kraju wyleciały.
Lecz czy prędko wrócą?
O tym będzie potem, bo na razie mają problem z samolotem.
Samolot? Do czego? Przecież skrzydła mają.
Lecz na własnych skrzydłach dawno nie latają.
Widać już tradycja bocianom obrzydła.
Obrzydła.
Gdy jest dobre gniazdo, niepotrzebne skrzydła.
Dziś się szybko żyje, skrzydła nie wystarczą.
Ale uszy bolą, jak silniki warczą.
Ja chcę na góry, tam gdzie słońce świeci, wszak o tym marzyłem, ja i moje dzieci.
Cóż mi twe marzenia? Ja na północ wolę.
Samolot zamarznie. <laughs> Lecz ja to wolę. <laughs>
Aj waj, kraj jest biedny. Toż pomyślcie o tym, czy nie można latać jednym samolotem.
Jednym samolotem? Chyba do Brukseli. Lecz czy dosyć krzeseł będą na nas mieli?
Lecieć czy nie lecieć? To jest problem wielki.
Me! Ja zamiast Brukseli wybieram Brukselki. Bo do kłótni trzeba dwojga, jeden tak, a drugi nie. Kilka słów, a już jest wojna i się tylko płakać chce. Bo do kłótni dwóch potrzeba, ten scenariusz dobrze znam. Zamiast igrzysk, zamiast chleba, tylko wała dadzą nam. Me!
Co się tutaj dzieje? Nikt nic nie wetuje?
Coś tu dziwnie śmierdzi.
Pewno <laughs> coś się psuje.
Odczepcie się, proszę. Ja ciężko pracuję i z nadmiaru pracy <laughs> jakoś źle się czuję.
Czy to nowy wirus? Czy inna choroba?
I po co się pytasz?
Dobrze wiemy oba!
<laughs>
Tylko w Sejmie chciałbym pić.
Co premier na to?
Tylko w Sejmie chciałbym pić.
Grozi coś za to.
Tylko w Sejmie chciałbym pić.
O każdej porze.
Każdy chciałby posłem być.
O Boże!
To nie Filipinka, nie inna cholera.
A może samotność tej pani doskwiera?
Pytać wprost kobietę, to wszak nie wypada.
I po co się pytać? Ja jej znajdę dziada.
Nie chcę tej maszkary. Nie chcę obdartusa.
Jest nawet przystojny.
I raźno się rusza. O, o.
Powiem wam, kochani, powiem prosto w oczy, że fortuna często tak kołem toczy. Też byłem bogaty, no ale niestety zgubiły mnie szybko ponętne kobiety. Wszak one kosztują prezenty, bankiety, z urzędniczej pensji nie starczy, niestety.
Coś tutaj gorąco.
Prawda? Dziwnie ciepło.
Może przez omyłkę otworzyli piekło.
Może w całym piekle <laughs> zepsuła się klima.
Przyznacie, zbyt ciepło?
I przyczyny nie ma.
Uciszcie się, proszę. Z moich kart wynika.
Znaleźli gejzery dla ojca Rydzyka.
Me.
O, wypraszam sobie. Choć to maskarada, to o nieobecnych mówić nie wypada.
Koniec błazenady. Koniec żartów pustych.
Najlepsze życzenia składają zapusty.
Pomimo kryzysu, niech rok będzie tłusty.
Mniej niż dotąd chorób życzą wam zapusty.
I chociaż kłopotów ma każdy po trochu,
Życzymy wam szczęścia w tym bieżącym roku!
Obdarujcie nas sowicie, gospodarze mili. Jeśli chcecie, byśmy do was znowu powrócili. Dajcie nam na pożegnanie szynki kawał spory, ale też nie pogardzimy ciutem kasiory. La, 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 la.